Cześć, dzisiaj challenge pod tytułem SIVkurs. Jadę wreszcie spełnić swój plan, który mam od dawna, jeśli chodzi o trening bezpieczeństwa na paralotni. Także będziemy latali nad wodą, robili różne dziwne figury i uczyli się z nich wychodzić. Mam nadzieję, że będzie trochę strasznie, trochę fajnie i ogólnie, że się wszystko dobrze skończy. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce taki SIVkurs. 80 km na południe od Wrocławia, na styku województwa dolnośląskiego i opolskiego, leży niewielka miejscowość Paczków. To właśnie tam w sierpniu 2019 roku miałem przyjemność uczestniczyć w kursie bezpieczeństwa zorganizowanym i prowadzonym przez szkołę paralotniową Extreme Arka Pomarańskiego. Jest to jedyna firma w Polsce, która robi tego typu szkolenia, a pierwszy SIVkurs zorganizowali już w 2001 roku. Opowiem Wam, jak to wyglądało z mojej perspektywy, czego się nauczyłem i co dało mi takie szkolenie. Na początku oczywiście odrobinę formalności, kontrola systemów ratunkowych, ich zapięcia w uprzęży, ustalenie zasad bezpieczeństwa i przebiegu samego szkolenia. Ponieważ pierwszego dnia wiało z południowego zachodu, wybraliśmy startowisko położone na północnym brzegu Zalewu Paczkowskiego i czekając, aż wiatr nieco osłabnie, zrobiliśmy część teoretyczną. Arek w sposób bardzo luźny i dowcipny, ale jednocześnie ciekawie i fachowo przekazał nam niezbędne informacje dotyczące zaplanowanych na pierwszy dzień ćwiczeń.
Jest to nowy strój, jak widać, linki mamy wymienione na nowe, są tęczowe, kuleczki są tęczowe. Także teraz na najbliższy marsz do Fajsławic przed wyborami, marsz tęczowy, sprzęt gotowy.
Pierwszy startuje Wojtas na paralotni 777 Coolite, czyli lekkiej wersji modelu Queen. Osoby, które pierwszy raz są na SIV kursie, naukę zaczynają najczęściej od tak zwanego wahadełka, po angielsku pitch control, czyli ćwiczenia polegającego na rozbujaniu paralotni przód, tył, a po kilku wahnięciach wyhamowanie skrzydła i powrót do ustabilizowanego lotu. Jest to umiejętność bardzo przydatna w aktywnym pilotażu.
Zaciągaj, zaciągaj, odpuść. Troszkę końcówka tego zaciągnięcia jest za gwałtownie, poczekaj. Zaciągaj, zaciągaj, dobrze, odpuść. O, nieźle. I jeszcze raz spróbujmy. Zaciągaj, zaciągaj, odpuść i uwaga, stop.
Po Wojtasie startuję ja na Niwiuku Arctic 4 i ten sam zestaw ćwiczeń.
I zaciągamy pilnie, nie tak gwałtownie. Nie tak gwałtownie.
Odpuść, poczekaj, poczekaj. I znowu zaciągaj, zaciągaj, już lepiej, odpuść. Poczekaj, jeszcze raz jak to wyjdzie, teraz zaciągaj, zaciągaj, odpuść. O, no nie, jakoś to wypadłeś z rytmu, już było fajnie. Dobra, poczekaj. Okej, poczekaj, jeszcze teraz zaciągaj, zaciągaj, odpuść i stop. Dobrze, pamiętaj o nogach.
Ćwiczenie dobrze wychodzi, jeśli złapie się odpowiedni rytm i we właściwym momencie płynnie zaciąga sterówki. W SIV kursach organizowanych przez szkołę Extreme bierze udział zazwyczaj 6 pilotów, a szkolenie trwa 2 dni. Każdego dnia uczestnik wykonuje 3-4 loty. Ponieważ manewry są ćwiczone nad wodą, dobrze jest mieć opanowany start holowany. Motorówka z zamontowaną abrolką, czyli specjalną wyciągarką, holuje nas na wysokość około 600 metrów nad lustro wody i instruowani przez radio wykonujemy określone zadania. Pierwszego dnia jako trzeci startował Andrzej.
Chłopie, lewy, zawracaj, lewy, lewy, pociągnij lewą sterówkę, pociągnij lewą sterówkę, pociągnij lewą sterówkę, pociągnij lewą sterówkę. Coś nie reaguje.
W trakcie holu pilot stracił łączność z instruktorem i kiedy motorówka dopłynęła do końca jeziora, zamiast się wyczepić, pozostał podpięty do liny. Kiedy w końcu zorientował się, że coś jest nie tak i pociągnął rączkę wyczepu, był już na tyle nisko, że nie było mowy o dolocie do brzegu i musiał się skąpać. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło i poza koniecznością suszenia sprzętu i wymiany nabojów w kamizelce ratunkowej nie było żadnych strat. Wnioski są takie, że w każdej chwili może dojść do utraty łączności z instruktorem i wtedy należy samemu odpowiednio reagować do zaistniałej sytuacji. Wojtas z typowym dla siebie humorem i energią ruszył na pomoc.
Prawdziwy paralotniarz zawsze jest przygotowany na taką akcję.
Dokładnie.
Gacie w dół.
Po zebraniu rozbitka motorówka dopłynęła do nas i wodnik Szuwarek przy pomocy pontonu wydostał się na brzeg.
Arek jest szczęściarzem. Na Dolnym Śląsku paralotniarz nie musi czekać na stopa, że go podwiezie. Rybacy zawsze go podwiozą.
Ha, ha, ha!
Chodź, zabierał te rzeczy. Tak.
Po chwili przerwy szkolenie toczy się dalej i wykonujemy kolejne loty. Drugą turę zaczynamy od podwinięcia bocznego, czyli tak zwanej klapy. Najpierw robimy to lecąc z prędkością trymową, a potem na speedzie. Chodzi o to, żeby balansem ciała i sterówką działającą po niezaklapionej stronie skrzydła utrzymać kierunek lotu, przeciwdziałając tendencji samoczynnego skrętu w kierunku podwinięcia.
I proszę, lewa klapa. Przypinamy sterówki z lewej strony i lewa klapa. Nogi, nogi. I trzymaj ten kierunek, trzymaj. Ale nie przesterowuj. Przechyl się w lewo ładnie, trzymaj kierunek, przechyl się w lewo. Nie hamuj prawej strony, przechyl się w lewo, prawa noga na lewą, kolano na kolano. Nogi bardzo dużo ważą. O, widzisz, i skręciło. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Odpuść to, wytrzep.
Jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że Arctic 4 podpięty do uprzęży Woody Valley GTO po założeniu klapy z lewej strony sam delikatnie skręcał w prawo, czyli zupełnie odwrotnie niż się spodziewałem i musiałem dodatkowym balansem ciała na zaklapioną stronę utrzymywać lot po prostej. Na speedzie sytuacja jest podobna, tylko reakcje skrzydła bywają bardziej nerwowe, a pilot reagując zbyt mocno może doprowadzić do kaskady albo przeciągnięcia.
Przypnij sterówki z lewej strony. Pamiętaj, zaciągamy klapę, jak zaciągniemy, to puszczamy belkę. Proszę, jazda. Nogi. Ok, odpuść, dobra, zostaw. Wytrzep, wytrzep to. Ok. Delikatnie prawy i znowu rozpędzamy na całej belce, proszę. Jeszcze troszkę prawy, bo się, o tak, na tym kierunku. Rozpędź na całej beli paralotnie i będzie prawa klapa. I proszę, prawa klapa. Nogi, trzymaj kierunek, trzymaj kierunek, trzymaj kierunek. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ok, odpuść to. Wytrzep. Dobrze, daj w prawo w naszą stronę. I ze sterówkami w rękach podwinięcie czołowe, proszę bardzo. Pamiętaj, zaciągasz i puszczasz. Odpuść. Ok. I już jest za nisko na coś sensownego do lądowania.
Treningi bezpieczeństwa mają nam uświadomić, jakich zachowań skrzydła możemy się spodziewać oraz jak reagować w danej sytuacji. Nasze niewłaściwe lub spóźnione działania, zamiast pomóc, mogą wpędzić nas w jeszcze większe kłopoty w postaci kaskady lub niekontrolowanego przeciągnięcia. Sam popełniłem kiedyś taki właśnie błąd i próbując pomóc wyjść skrzydłu z podwinięcia czołowego, tak mocno zaciągnąłem sterówki, że przeciągnąłem glajta.
Na szczęście zdarzyło się to wysoko nad ziemią i było dużo czasu na wyjście z opresji, ale na małej wysokości mogłoby się to skończyć mniej szczęśliwie. Dzień dobry. To jakiś wyścig Tour de Pologne czy coś, tak? Następna tura lotów i nowe zadania. Tym razem spirala z łagodnym wyjściem i emergency turn. Spirala to jedna z metod wytracania wysokości. Przydaje się w sytuacjach, kiedy musimy szybko wylądować lub na przykład uciec spod zasysającej nas chmury. Jest to jednak manewr, w którym paralotnia nabiera znacznej energii i prędkości, a przeciążenia działające na pilota mogą dochodzić do 4G, co nie każdy organizm dobrze znosi. W trakcie wykonywania spirali może dojść u pilota do zaburzenia orientacji, a nawet utraty przytomności.
Dociągaj, jeszcze dociągamy.
Dodatkowym niebezpieczeństwem jest możliwość wejścia w tak zwaną spiralę upadkową, czyli konfigurację, w której skrzydło ustawia się komorami równolegle do ziemi, a opadanie może wynosić nawet 20 metrów na sekundę.
Dociągamy, jeszcze, jeszcze, uwielbiam spirale, jeszcze troszkę, jeszcze dociągnij, jeszcze dociągnij, jeszcze dociągnij. No i dobra, i delikatnie odpuszczamy wewnętrzną, ale bez hopki, bez hopki, jeszcze dobrze, dociągnij z powrotem wewnętrzną, dobrze, bardzo dobrze.
Dodatkowo niektóre skrzydła mają tendencję do blokowania się w takiej pozycji i wymagają zdecydowanej reakcji do zainicjowania wyjścia. Dlatego spiralę powinniśmy ćwiczyć z dużym zapasem wysokości i stopniowo zwiększać jej intensywność.
No to słuchaj, jak chcesz sobie zrobić jeszcze wejście, bo masz dużo wysokości, albo możemy te emergency turn trenować, jak chcesz sobie odsapnąć od spirali, tylko pierwszy w lewo, bardzo proszę.
Emergency turn to manewr stosowany w sytuacji, kiedy musimy bardzo szybko i na jak najmniejszym dystansie skręcić o 90 lub więcej stopni, np.
No nie, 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 to razy 8 to co zrobiłeś w prawo, proszę.
w celu uniknięcia zderzenia z innym pilotem lub zboczem góry. Siedząc prosto w uprzęży, zaciągamy gwałtownie jedną sterówkę do momentu, kiedy skrzydło zaczyna wchodzić w rotację. Przy prawidłowo wykonanym emergency turn paralotnia powinna obrócić się bez przechylania, a pilot nie powinien zostać wyrzucony na zewnątrz siłą odśrodkową.
O, okej, i stop, stop. To było to, tylko nogi. To było to. Wyrównaj lot, wyrównaj lot i proszę bardzo, w prawo to samo próbujemy, tak jak było. Popatrz sobie na glajta, zobacz jak to się wszystko zachowuje, zapamiętaj siły na sterówkach, jazda. Odpuść, troszeczkę za wcześnie, wyrównaj lot i w lewo będzie, w lewo, zdecydowanie, jazda. Odpuść i stop. Dobrze, super. Wyrównaj lot i jeszcze jeden będzie w prawo, proszę.
Odpuść. Dobra. Okej, bo przedobrzymy. Do lądowania, do lądowania.
Kręci i zwraca uwagę na wszystkie potknięcia.
Nagrywanie lotów pozwala na ich późniejszą analizę i dodatkowe omówienie wykonywanych zadań.
I dociągnij, dociągnij to. O, to trzeba dociągnąć, bo tak tracicie tą wysokość.
I czas na czwarty, ostatni lot pierwszego dnia SIV kursu. Na początek znowu spirala. Miała być zakończona rapid exit, czyli gwałtownym wyjściem z kontrolowaną hopką. Niestety nie zrobiłem tego poprawnie i wyszło coś pomiędzy wyjściem łagodnym a szybkim.
No nie, no to tak, to nie, no to musi być to. Pokazywałem ci ten ruch. To jest raz, dwa. A, bo tu jest łagodna. No dobra.
Następnie przećwiczyłem bestalla, czyli kolejną dość skuteczną metodę wytracania wysokości, przy której ściągamy w dół taśmy B, przez co załamujemy profil skrzydła. Paralotnia przestaje lecieć w przód, a zaczyna opadać z prędkością około 8 metrów na sekundę. Jest to dobra alternatywa dla osób, które słabo czują się w spirali.
Wybierz taśmy B i zaciągamy taśmy B. Zaciągnij. Trzymaj, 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 trzymaj. Już sobie nogi trenuj pod dupą, bo to jest ważne. I płynnie odpuszczamy. Odpuść, odpuść. Troszkę za gwałtownie. Dobra, fajnie to było. To mamy odfajkowane.
Na koniec wingovery, czyli głębokie zakręty z wyrzuceniem pilota powyżej skrzydła. Do prawidłowego wykonania tej figury potrzebny jest właściwy timing i wyczucie paralotni. Nie jest to takie proste, jak się może wydawać na pierwszy rzut oka.
Dobrze, poczekaj. I prawy. Więcej tego ciała, bardziej agresywnie. Poczekaj i lewy. Oba, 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 poczekaj. Prawy. Poczekaj. Lewy. Oba, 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 dobra, prawy. Poczekaj. I teraz lewy. Oba, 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 dobra, dobra. Starczy, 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 chłopie. Starczy, nie rób tej spirali. 40 metrów nad wodą, do lądowania.
No i co? Wstaje słońce, czas na drugi dzień SIV kursu.
Piękna pogoda, na razie nic nie wieje, także bardzo dobrze. Dzisiaj znowu trenujemy nad wodą z Arkiem Pomarańskim. Drugi dzień SIV kursu. Wczoraj było bardzo fajnie, dużo wiedzy, dużo praktycznych umiejętności. Polataliśmy, ćwicząc wszystkie podstawowe, niebezpieczne sytuacje w locie. Bardzo dużo się dowiedziałem o swoim skrzydle. Świetna sprawa, polecam każdemu, kto się zastanawia, czy warto na taki SIV kurs pojechać, czy nie. To naprawdę jest to coś, co powinniśmy robić regularnie i dzięki temu będziemy lepiej reagowali w sytuacjach, które nas zaskoczą gdzieś tam w powietrzu. Więc nie zastanawiajcie się, tylko przyjeżdżajcie, trenujcie, zobaczcie, jak to wyglądało dzisiaj drugiego dnia. Jedziemy na startowisko, godzina 9:30, o 10:00 mamy już zacząć loty. Dzisiaj sat, dzisiaj fullstall, no i ćwiczenie tego, co było wczoraj, czyli pewnie jakieś klapy, przypomnienie, jakieś gwałtowne wyjście ze spirali. Także na tych, wingovery, bo to fajnie sobie przećwiczyć takie prawdziwe wingovery duże nad wodą, bezpiecznie. Także to będziemy dzisiaj ćwiczyli. Panowie, jak nastroje?
Wszystko spokojnie. Generalnie jestem bardzo spokojny, czuję się przygotowany, opanowany i skoncentrowany.
Ja generalnie cały czas trenuję.
Bardzo dobrze, trzeba być przygotowanym. A u pana Waldka jak? Jakie dzisiaj plany?
Ja mam lekki ból głowy, więc jestem fonetycznie wyjałowiony, ale nie, no myślę, że dzisiaj będzie lepiej niż wczoraj przy tym ostatnim locie, gdzie miałem twista. Jakiś Twista, czyli skręcenie w taśmę.
Co miał?
I odpuść, daj mu szansę. I stop. Nogi, nogi, gdzie ty, co ty, co ty? No nie, to musi być to naprzemienne.
Nie jesz Twixów?
Nie.
Jeden wafelek w tej fabryce, drugi wafelek w tej fabryce.
Którego zjadłeś?
Gdybym zjadł obydwa, to było dobrze. Ale zjadłem jeden, więc byłem rotacji.
Drugiego dnia wiatr nie mógł się zdecydować i najpierw wiał ze wschodu, ale po jednym holu musieliśmy przenieść się na przeciwną stronę zalewu. Pierwszy lot Wojtasa w dniu drugim SIV kursu. Jaki plan na ten lot, panie Wojtku?
Oh! Plan lotu, głęboka spirala i wyjście, jak nerwy pozwolą i blackoutu nie będzie, widzenia tunelowego, no to rapid exit, a później emergency turn.
Rapid exit, czyli gwałtowne wyjście ze spirali, może przydać nam się w momencie, kiedy okaże się, że zbyt szybko zbliżamy się do ziemi lub innej przeszkody i nie ma miejsca na łagodne wytracenie prędkości i energii.
I wyjście, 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 wyjście. Prawy kontra, poczekaj, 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 poczekaj. Stop, stop. No perfekto. Super.
Cała sztuka polega na tym, żeby dać paralotni mocny impuls zewnętrzną sterówką, potem krótką kontrę po przeciwnej stronie i w momencie, kiedy skrzydło wyskoczy do przodu, symetrycznie je przyhamować. Jeśli nie zsynchronizujemy dobrze tych ruchów, możemy wyprodukować ciekawe atrakcje, łącznie z twistem, frontem czy nawet przeciągnięciem. Andrzej jako nowy manewr do przećwiczenia wybrał sobie autorotację. Polega to na założeniu klapy po jednej stronie skrzydła i świadomym wejściu w rotację wynikającą z tej niesymetrycznej konfiguracji paralotni.
Próbujemy tą autorotację. Proszę bardzo, tak jak mówiłem, przypnij prawą sterówkę i łapiemy z jednej strony za rząd A, z prawej. Zakładamy dużą klapę i przenosimy ciężar ciała na nią. I ciężar ciała na nią. I trzymaj tak. Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj tak. A i to jest właśnie tak. Okej, dobra. Odpuść, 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 odpuść to, odpuść.
Ćwiczenie to ma na celu uzmysłowić nam, co się stanie, jeśli nie będziemy kontrolowali kierunku lotu po tym, jak dostaniemy klapę. Jednym z oczywistych skutków jest szybka utrata wysokości. Andrzej po tym jednym manewrze z ledwością doleciał do brzegu.
Ale szybko się straciło wysokość.
Przeciągamy.
Przyszła w końcu pora na fullstalla, czyli przeciągnięcie. Ćwiczy się go zazwyczaj pod koniec SIV kursu po opanowaniu łatwiejszych zadań. Pierwsze przeciągnięcie zrobiło na mnie spore wrażenie. Miałem uczucie, że jakaś niewidzialna ręka chwyciła mnie za uprząż i gwałtownie szarpnęła w tył, po czym zacząłem spadać plecami do dołu. Delikatnie mówiąc, dziwne uczucie. Po chwili nieważkości skrzydło wraca nad głowę i trzeba poczekać, aż się ustabilizuje oraz wejdzie w tak zwany backfly, czyli lot do tyłu. Dopiero wtedy możemy odpuścić sterówki i pozwolić skrzydłu znowu lecieć. Jeśli zrobimy to za wcześnie, skrzydło może tak gwałtownie wyskoczyć do przodu, że przeleci pod nasze nogi, a my zapakujemy się w nie jak cukierek. Wtedy nawet rzucenie zapasu może być niemożliwe.
I teraz będzie w szybszym Tempie, tylko nie wypuść tego za wcześnie, Grzesiek. Czyli tak, po przeciągnięciu od razu, jak tylko zacznie ci iść do tyłu, wejdziesz z rękami do backfly'a, ale proszę, żebyś tego nie wypuścił za mocno do przodu. Jazda. Przeciągaj. Ok, ręce do backfly'a. I wypuść. I wypuść. I stop. Bardzo dobrze. Podleć tu w kierunku startu.
Na szczęście mi nie przydarzyła się taka sytuacja, a za każdym kolejnym fullstallem stopniowo zwiększałem tempo wychodzenia z tej figury.
Proszę bardzo, sat position, wypychasz lewą ręką i zaczynamy. Jazda.
Na deser został jeszcze sat, czyli jedna z podstawowych figur akro.
I zaciągaj, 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 jeszcze, jeszcze.
Wejście do sata robi się podobnie jak do spirali, z tą różnicą, że w momencie, kiedy skrzydło zaczyna się rozpędzać, zdecydowanie dociągamy wewnętrzną sterówkę, wypychając jednocześnie drugą ręką zewnętrzne taśmy paralotni.
Teraz. Bardzo ładnie, super. Bardzo dobrze. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Druga różnica w stosunku do spirali jest taka, że w sacie skrzydło leci do przodu, a pilot do tyłu, natomiast oś obrotu znajduje się pomiędzy nimi.
Bardzo fajnie. Ok, odpuszczamy. Odpuść. I wyjście.
W tym przypadku wrażenia również ciekawe, bo dynamika i prędkość obrotowa całego układu jest znaczna.
Wyjście, wyjście, wyjście. Wyjście.
I co pan powiesz, panie Wojciechu, na świeżo, tak po siwie?
No, w tym by się polatało. Piękny teraz kumulusik taki rozbudowany.
Wypasiony.
Moglibyśmy przećwiczyć wszystkie figury, których tutaj liznęliśmy.
Było pod dostatkiem.
<laughs>
Robiliśmy to, co chcieliśmy i trochę więcej, także ja nie planowałem takich rzeczy, ale się udało. Także polecam każdemu. Każdy, kto lata na paralotni więcej niż tylko w Fajsławicach, to powinien taki SIV kurs sobie zrobić. Także widzimy się na następnym, bo ja na pewno to powtórzę.
I start. Kontra, kontra, oj, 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 oj. I teraz. Oba, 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 oba. Wystarczy, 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 wystarczy.